Ford Mondeo. Proszę pana, jedno pytanko, bo wyczyściliśmy panu piasty przed montażem tych nowych tarcz. I teraz zanim te tarcze się montuje, trzeba zmierzyć bicie boczne piasty. Chodzi o takie boczne wychylenia. I maksymalna dopuszczalna wartość bicia takiej piasty to 2 setki. Czyli jeśli jest więcej niż 2 setne bicia bocznego na takiej piaście, to potem jak się założy tarczę, tarcza ma większą średnicę, to na tarczy będzie dużo większe bicie. I to może spowodować, że dużo szybciej tarcza będzie miała różne grubości w różnych miejscach, bo po prostu przez takie wychylanie się będzie się ocierała i ścierała przy klocku hamulcowym. No i w związku z tym, że będą różne grubości tarczy w różnych miejscach, no to wtedy będzie odczuwalne bicie przy hamowaniu. No i teraz tak, tutaj na tej piaście prawej jest aż 6 setnych bicia bocznego. Z lewej strony jest w porządku, z prawej jest źle. Oczywiście jak zamontujemy nową tarczę, może pan tego nie odczuwać na początku, ale może to być odczuwalne po przejechaniu 1000, czasem 3000 km. I pytanie, co robimy? Czy zostawiamy piastę, czy ją wymieniamy? Jeśli chciałby pan ją wymienić, no to trzeba kupić nową piastę z łożyskiem i taka wymianka z tej prawej strony byłaby zalecana. Proszę mi dać znać, czy ją wymieniamy, czy zostawiamy.